Siema, w związku z tym, że jest kolejny dzień kwarantanny, postanowiłem rozwinąć swój kanał na YouTube poprzez zostanie vlogerem. Dzisiaj na tym kanale będą się pojawiały vlogi. Dźwięk będzie nagrywany za pomocą pralki, a obraz będzie nagrywany za pomocą teleskopu Hubble'a. Te vlogi będą skupiały się na botanice. Jak widzicie, tutaj przede mną jest pole. Pole jest ludzkie. Zostały tutaj zasiane chuj wie co. Kiedyś to urośnie i ludzie to zjedzą. Także to tyle z mojej strony. Do następnego. Siema, w związku z kolejnym dniem kwarantanny postanowiłem rozwinąć swój kanał na YouTubie i zostać vlogerem. Vlogi będą skupiały się na elektryczności. Porozmawiamy, skąd bierze się prąd i do czego może być wykorzystany, a także porozmawiamy o współczesnej architekturze stworzonej przez człowieka. Siema w związku z kolejnym dniem kwarantanny. Siema w związku z kolejnym dniem. Oto sławny Opel Corsa. Tak na serio nie będzie vlogów żadnych na tym kanale. Nie chce mi się tego robić. A ten odcinek, który wychodzi dzisiaj, który jest fake zapowiedzią, miał być wczoraj. Bo wczoraj był pierwszego kwietnia. I to był taki fajny dzień żartów. Jak się obudziłem, to wymyśliłem ten żart. I miałby, ten filmik miał być żartem na to, co się tutaj odpierdala w związku z tym wirusem. Bo widziałem różne memy. Postanowiłem, że też sobie bekę porobię. Ale nie pojawił się, bo wczoraj byłem zbyt leniwy. I nie powiem wam, że żartowałem. W sensie w związku z wczorajszym dniem nie ma prima. Jest tylko po prostu żart odnośnie kwarantanny.